Przedstawiła swoją rodzinę. Dwie róże to są rodzice, lilie otwarte, takie, no, prawda, pięć lilii to są Teresa i jej siostry i cztery lilie, które się nie otworzyły, chociaż jedna jest troszeczkę otwarta, to była Helenka, bo umarła mając pięć i pół roku i trzy, trójka y, tych pozostałych dzieci, która umarła w dzieciństwie, prawda. Także Teresa przedstawiła swoją rodzinę, malowała obrazki, takie schematy, prawda, kupowały i je malowały i sprzedawały siostry te obrazki. Także tutaj też są obrazki namalowane przez Teresę. Obrazek przedstawiający Jezusa, który mia-, miała w swoim, w swojej celi, te kandelabry, też malowała. No i mówiłam o tych godzinach rekreacji, prawda? I Teresa napisała osiem sztuk teatralnych, ale to jest to dosyć duże słowo, bo mia-, miały godziny rekreacji, więc nie mogły prze-, przekroczyć godziny. Dwie sztuki napisała o Joannie d'Arc, te pierwsze dwie. I sama sobie, że tak powiem, zrealizowała te stroje, prawda? Widzimy tą suknię tutaj, prawda? Miecz Joanny d'Arc. I tu jest fotografowana jako grająca rolę Joanny d'Arc w Karmelu. No i ta ostatnia część tego muzeum nam przedstawia Karmel w czasach świętej Teresy, kilka zdjęć jest, i Karmel obecnie, prawda? Także siostry powiększyły trochę, no, wybudowały, żeby, że tak powiem, nową klauzurę, no, gdzie jest ogrzewanie, bo w czasach świętej Teresy nie było ogrzewania, no, żyją tą samą regułą, ale no, trochę trzeba ją adaptować do dwudziestego pierwszego wieku, także.